E, Cześć wszystkim, e, dzisiaj nagram dla Was film, tym razem e, tutaj grałem na obronie kwatery. E, Myślę, że coraz częściej zaczynam wybierać ten tryb gry, z tego też względu, że po prostu tutaj są coraz e, lepsze wyniki. Mm, Aktualnie gonimy właśnie tutaj e, kla-, e, klan, e, który my nazywamy B A P. E, Myślę, że tutaj w pełni szacunku nikt się nie obrazi. No i właśnie zwróciłem uwagę, że tutaj dołączył jeden z takich zawodników, e, więc myślę, że no dobra, można porywalizować. E, Często powiedzmy tutaj mm, gram z graczami, raczej staram się na takiej zasadzie to robić, aby po prostu wymieniać się, e, powiedzmy ja biegnę na, e, powiedzmy twojego respa, ty biegnij na mojego, piszę only, only bots, e, bots i w tym momencie, e, wymieniamy się, powiedzmy, ja biegnę, e, tutaj, żeby zdobyć jak najwięcej punktów i tak samo przeciwnik. Akurat w tym momencie tutaj już wiedziałem, że ten gracz, e, raczej nie jest skłonny do, do wymiany, ponieważ już grałem z nim, więc rozpocząłem walkę, w której rzeczywiście, e, tak naprawdę tutaj wynik nie będzie jakiś, e, zbyt duży, ponieważ, e, tych punktów tutaj zdobyłem około chyba czterdziestu czterech, e, czyli poniżej pięćdziesięciu. Ja raczej staram się, e, nie schodzić poniżej takiego, e, limitu. E, mój taki limit flag to jest te pięćdziesiąt punktów. Mm, grałem z tego względu też kwaterę, ponieważ, e, tutaj mam takie, nazwijmy to, najlepsze wyniki. Wczoraj udało mi się zdobyć, e, rekord. Myślę, że w obecnej formule, e, w, w obecnym systemie d-, rozdawania punktów przez, e, twórców sto sześćdziesiąt dziewięć, e, punktów jest to taki bardzo duży przeskok, ponieważ myślę, że gdzieś tam ostatni wynik to też należał do drugi, trzeci do gracza z naszego klanu Asa. E, no ale myślę, że to tutaj powiedzmy na tym, na tym trybie, e, można zdobyć tych punktów troszeczkę więcej. E, ten poziom jest troszeczkę niższy, więc, e, tutaj rzeczywiście mi się udaje. E, no tutaj jeżeli chodzi o tą grę, to po prostu dzisiaj jeszcze też, em, zakupiłem, e, nowy telefon, więc na nowym telefonie, e, troszeczkę inaczej mi się gra. Chciałem powiedzmy go sprawdzić. Tutaj postarałem się dać, em, grafikę na ultra, aby zobaczyć, e, jak tutaj będą działały F P S-y, czyli zielony licz-, licznik w prawym górnym rogu. Jeżeli jest właśnie ta liczba, e, sześćdziesiąt tak niezmiennie, no to znaczy, że po prostu, e, tutaj kwestia grafiki procesora jest naprawdę bardzo dobra. No i, e, widać to ewidentnie tutaj, że te sześćdziesiąt trzyma się, e, non-stop przy grafice ultra, em, przy większej akcji. E, naprawdę mogę, mm, powiedzieć, no, że ten telefon, e, super daje sobie radę. Em, więc na chwilę tylko ustawiłem tą grafikę na ultra. Oczywiście zaraz będzie ona zniżona, e, do średniej bądź niskiej, aby po prostu ten telefon troszeczkę nie przegrzewać. E, będę miał zamiar na nim troszeczkę więcej czasu grać. E, tutaj kwestia prób lewo-prawo raczej nie była super z mojej strony, z tego względu, że, e, starałem się po prostu, mm, no raczej skupiać na tych głowach, e, no i też na nowym telefonie troszeczkę inaczej się gra. Mm, tutaj też przed chwilą do mnie pisał jeden z graczy, nie wiem, czy tutaj na tym filmie akurat się to, e, zamieściło, jeden z graczy, który chciał się mnie dopytać o troszeczkę więcej informacji, e, Na temat aktualizacji, jaka będzie nowa. E, tutaj mogę tak powiedzmy zdradzić, że rzeczywiście ten system ruchu na pewno będzie troszeczkę inny, e, balans e, będzie troszeczkę inaczej to wyglądało. Tutaj raczej więcej szczegółów nie chcę zdradzać, ale na pewno um, będziemy troszeczkę szybciej zabijali, będzie troszeczkę inaczej się grało. E, tutaj wystrój Halloween na pewno też się pojawi. Będzie troszeczkę takich ciekawostek na mapie. E, myślę, że pojawią się takie akcenty typowo z Halloween. No jest to na pewno bardzo fajne, także e, nowy sezon, nowe e, do odblokowania. Będziemy musieli znowu zdobywać tokeny, e, gwiazdki, które nam będą pozwalały odblokowywać e, kolejne poziomy. Także myślę, że tutaj twórcy gry e, troszeczkę się, że tak powiem, postarali w tym wystroju. Podoba mi się to na pewno. E, no, pojawiły się też dwie bronie. E, tutaj już troszeczkę więcej informacji jest na naszej grupie e, na facebookowej P L Expendables World War Heroes, czyli na tej takiej głównej naszego klanu. E, Tam są zamieszczone zdjęcia, tam staram się troszeczkę więcej e, wrzucać. Na pewno e, poczekam jeszcze do momentu, w którym będziemy mogli wstawić tutaj film odnośnie tej aktualizacji. Jeżeli pojawi się taka możliwość, to na pewno taki film się też pojawi. Tutaj e, też grałem dwoma nowymi broniami, jakie się pojawiły. Jest to strzelba Remington osiem, e, broń szeryfa oraz broń F A L, która też myślę, że raczej może być nam znana z innych gier, bądź po prostu jest to dosyć popularna broń. No i ta broń szturmowa F A L jest naprawdę na bardzo dobrych moim zdaniem statystykach. Tak porównując do A M P czterdzieści cztery i B S A, to myślę, że może być ciut lepsza. Ostatecznie to się okaże, ale na pewno tutaj będę tą broń rzeczywiście polecał do gry. Tak samo też ten Remington osiem jest naprawdę dobrą bronią. Nie jestem super fanem Winchestera, e, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, e, a tutaj grając tym Remingtonem e, nowym e, i grając tym, tą bronią F A L, rzeczywiście grało mi się dobrze. Na pewno też taki film się pojawi tutaj e, przeze mnie dodany przed aktualizacją samą, bądź w trakcie aktualizacji, e, abyście mogli zobaczyć, jaką moc mają te bronie. E, Cóż chciałbym powiedzieć, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, zapraszam do zadawania. Tutaj też na naszej grupie pisałem, jeżeli byłyby jakieś problemy z, techniczne z grą, można wrzucać takie, takie informacje u nas na naszą główną stronę P L Expendables na Facebooku. Tam jest taki post odnośnie tego. Ja postaram się takie informacje przekazywać twórcom gry. Tak samo jeżeli na przykład ktoś z graczy, powiedzmy, obrażał tutaj, czy coś nas wyzywał podczas gry, to też również takiego screena można mi dostarczyć, będę starał się to zgłaszać, aby po prostu tutaj jakby pozbyć się troszeczkę No, należałoby jednak troszeczkę więcej kultury często w grze. E, Pamiętajmy, to jest tylko gra. Jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, zapraszam do zadawania. Tutaj, jak widać, udało się pokonać B A P, no i myślę, że niedługo to miejsce trzecie nam wpadnie, bo rzeczywiście w tych punktach już dużo nam nie brakuje, także polski klan, no miejmy nadzieję, będzie na tym trzeciej pozycji. E, Dzięki wielkiej, cześć.